W Domu Kultury MORS w Dębicy odbył się spektakl Akademii Tańca Soul Dance. To duże wydarzenie taneczne zatytułowane Mój dziennik emocji opowiada o emocjach, które towarzyszą w życiu codziennym każdemu człowiekowi, ale przede wszystkim dzieciom i młodzieży. Bardzo profesjonalnie przygotowane przedstawienie wzbudziło ogromne zainteresowanie wśród publiczności obecnej na sali Domu Kultury MORS w Dębicy.
Bardzo się cieszymy, że możemy zobaczyć tych wspaniałych artystów właśnie tu w Dębicy, bo słyszymy o nich bardzo wiele. Słyszymy, że są w kraju, w Europie, a tu w Dębicy rzadko występują, więc cieszymy się, że jest taka okazja.
My miałyśmy już swoje występy około miesiąca temu, także dzisiaj patrzymy, jak inne dzieci tańczą i podziwiamy.
I kibicujemy, prawda?
Oczywiście, oczywiście, uczymy się tego.
A jak ważne są takie występy na tak dużych scenach dla tych dzieci?
No myślę, że zdobywają e, jakąś pewność siebie i otwartość na świat.
Ja nie występuję, ale występuje moja kochana siostrzyczka, która będzie ognikiem. No i myślę, że ten występ, no nie tylko ich, ale ogólnie każdego, to każdy się zaprezentuje cudownie. No i co jeszcze mogę powiedzieć? Będzie super.
Bo kocham to robić i jest to część mojego codziennego życia, jest to moja wielka pasja, także dla mnie jest bardzo ważny, a nie mogę mówić za innych, wiadomo, ale dla mnie taniec jest bardzo ważny.
Jestem mamą trójki dzieci, mam synka i dwie córeczki i dwie córki właśnie uczęszczają tutaj do szkoły tańca Soul Dance i mamy zaszczyt dzisiaj być na występie na zakończenie roku, który wieńczy jakby całość ich ciężkiej pracy.
A co czuje mama, mając takie zdolne pociechy?
Przeogromną dumę, radość, no i wiadomo, szczęście. Jestem bardzo szczęśliwa i dumna z nich.
W spektaklu udział wzięły wszystkie grupy taneczne, zarówno te najmłodsze, jak też tancerze bardziej doświadczeni i trenujący już wiele lat.
Musieliśmy najpierw zrobić trójkąt, potem jak już no, naszła chwila, jak mamy wstawać, no to właśnie tańczyliśmy. Będę występowała i nie będę miała tremy.
Trudno by mi było wymieniać te sukcesy. No, cieszymy się z rozwoju dzieci. Największe nasze sukcesy to wiadomo, że to są Mistrzostwa Europy, Świata, medale na tych zawodach. Dzieciaki cały czas ciężko trenują, pracują, rozwijają się, no ale też, też występują właśnie na takich spektaklach, żeby pokazać się przed rodzicami, przed babciami, przed tą naszą dębicką publicznością tuż tutaj, a nie tylko i wyłącznie na wyjezdnych zawodach.
Są różne jakby takie postacie w tych jakby w tym spektaklu, różne jakby takie, wszyscy mają jakąś inną rolę do odegrania. No i <laughs> chyba tyle.
Czy jest taka trema?
Trochę. Ale nie aż tak nawet.
Przypomnijmy, że Akademia Tańca Soul Dance jest jedyną prywatną szkołą tańca w Dębicy, której tancerze odnoszą sukcesy i zdobywają mistrzowskie tytuły zarówno w Polsce, jak też w konkursach na całym świecie. Zajęcia prowadzone przez instruktorów Soul Dance odbywają się w lustrzanych salach baletowych oraz specjalnych salach przystosowanych do trenowania różnych technik i stylów tańca. Warsztaty i treningi zarówno dla dzieci, jak też dla dorosłych prowadzone są przez doświadczonych instruktorów, a uczestnicy uczą się między innymi tańca nowoczesnego, klasycznego, akrobatyki i jazzu. Akademia Tańca Soul Dance trenowała i trenuje wielu znakomitych tancerzy z naszego miasta i regionu, między innymi Karolinę Olszewską, która wygrała ogólnopolski program You Can Dance Nowa Generacja.